Witam się z Wami w drugim urodzinowym vlogu. Tym razem jest to film z wyjazdu. Tak jak pewnie widzieliście już na Instagramie, wybraliśmy się na południe Francji, które obydwoje kochamy. W Cannes, w Monako, w Nicei byliśmy już kilkukrotnie, więc nie chcieliśmy wracać do tego samego miejsca i postanowiliśmy, że wybierzemy się w okolice Saint-Tropez. Moim priorytetem jest wypoczynek. Chciałam tutaj się zrelaksować, chciałam <laughs> odespać imprezę, więc zależało mi też na tym, żeby to miejsce było bardziej spokojne i wybraliśmy taką małą, urokliwą wioseczkę, tak czterdzieści minut od Saint-Tropez, więc jeśli będziemy chcieli troszkę poszaleć, to możemy tam pojechać. Byliśmy tam już też wczoraj i przedwczoraj, dlatego że pogoda nie dopisywała, więc trochę pozwiedzaliśmy, poszliśmy na zakupy, nie taki był plan, no ale trzeba było go troszeczkę zmienić. Teraz jesteśmy już po śniadanku, przyszliśmy sobie poleżeć przy basenie i zobaczymy, jak spędzimy dzisiejszy dzień. Zapraszam Was do oglądania. Jak wybierałam nasz hotel, to miałam dokładnie taką samą sytuację jak z sukienką. Zobaczyłam go i wiedziałam, że to jest miejsce, w którym chcę spędzić moje urodziny. Jest mały, to jest hotel butikowy, bardzo kameralny, ale bardzo ładny, jest po remoncie, ma super basen, jest przepyszne śniadanie, jest również małe, ale bardzo, bardzo jakościowe i z Vito stwierdziliśmy, że już dawno nie spotkaliśmy się w hotelu z takim jakościowym śniadaniem. Ostatnio jak byliśmy na weekend w hotelu Spa w Polsce, to na śniadanie był sok z kartonu, chemiczny dżem i rozcieńczone wodą mleko do płatków, więc tak średnio, a tutaj ten wybór jest zdecydowanie mniejszy, ale jakość jest naprawdę super. Polowałam troszeczkę na inny pokój, ale jak rezerwowałam ten pobyt, to niestety była już tylko jedna opcja, bo mają tutaj też takie fajne, duże pokoje z ogromnymi tarasami, ale i tak mamy swój balkonik, mamy widok na morze, tutaj na basen, więc jest super, wszystko jest czyściutkie, wszystko jest ładne, także bardzo nam się podoba i mogę polecić, jeśli chcecie taką ciszę i, i spokój, nie przeszkadza Wam właśnie taki mniejszy obiekt, to mogę polecić. Ja, słuchajcie, się śmieję, że my przylecieliśmy w podróż poślubną, bo w piątek była impreza, prawie jak małe wesele na ponad czterdzieści osób, były tańce i tak dalej. W sobotę były poprawiny, a w niedzielę już <laughs> wylecieliśmy i trochę to tak wygląda jak podróż poślubna, ale to tylko podróż pourodzinowa. Jak tam, Vito, w basenie?
Fajnie. To już chilluje w wodzie, zaraz do niego wskakuję i będziemy korzystać z naszej podróży poślubnej, <laughs> pourodzinowej. Ten hotel daje mi taki vibe White Lotus. Ja oglądałam tylko pierwszy sezon i to też nie do końca, ale przewinęły mi się gdzieś zdjęcia drugiego czy trzeciego sezonu, który był nagrywany we Włoszech, chyba w Taorminie, i wyglądało to bardzo mm, podobnie. Idziemy na spacer do miasteczka, które jest niedaleko naszego hotelu. W pierwszy wieczór pojechaliśmy tutaj na dół, bo myśleliśmy, że tam jest właśnie to miasteczko i byliśmy trochę rozczarowani, no bo nie wyglądało to za urokliwie. Było to takie po prostu miasteczko nad morzem, takie mielno, ale na pewno nie to, co widzieliśmy na zdjęciach. I też powiem Wam, że ja za bardzo nie przygotowywałam się do tego wyjazdu. Jest on bardzo spontaniczny, bo po prostu nie miałam kiedy, ale stwierdziłam, że południe Francji to jest zawsze pewnie, jak będziemy wiedzieć, co mamy robić. Zapisałam sobie kilka różnych miejscówek, ale jak tutaj dojechaliśmy, to się <laughs> okazało, że od tego hotelu prawie każda miejscówka jest godzinę lub półtorej oddalona, więc no trochę nam się te plany cały czas, tak jak możecie zobaczyć, zmieniają, ale idziemy sobie teraz spokojnie spacerkiem, to jest jakieś dziesięć minut, więc fajny taki spacerek i później pewnie gdzieś pojedziemy, bo mamy też wynajęte auto. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie, te domy, te balkony, palmy, wąskie uliczki. To wszystko wygląda jak z jakiejś bajki. Naprawdę nie sądziłam, że tutaj będzie aż tak ładnie. Wróciłabym tutaj bardzo chętnie do tego miasteczka Bormes Les Mimosas, ale też właśnie do tego hotelu. Bardzo mi się to wszystko podoba i nie wiem, gdzie my musielibyśmy pojechać, żeby cały czas siedzieć w hotelu. Chyba następnym razem musimy po prostu polecieć na jakieś all inclusive do Turcji i naprawdę siedzieć i wypoczywać, bo jak jest się w takich ładnych miejscach, no to szkoda tego czasu spędzonego w hotelu, także trochę też z naszym odpoczynkiem nie do końca wychodzi. To znaczy chillujemy sobie, wiadomo, jest fajnie, ale jednak dużo też robimy, no po prostu nie potrafimy <laughs> usiedzieć w miejscu, więc następne wakacje pewnie jakieś all inclusive w fajnym hotelu i wtedy będziemy leżeć przy basenie, no bo tym razem Wyszło inaczej, ale bardzo się cieszę, że tutaj przylecieliśmy, jest przepięknie. Nie wiem jeszcze, gdzie Saint-Tropez jest na mojej liście, czy podoba mi się bardziej niż Nicea, Cannes i Monaco. Myślę, że może być nieco wyżej niż Nicea. Bormes Les Mimosas jest naprawdę bardzo wysoko, mimo że jest taką małą mieścinką, wioseczką. Zobaczcie tylko na te widoki. Nie wiem, czy jest osoba, której by się tutaj nie podobało. Jest morze, są plaże, jest zielono, jest piękna architektura, urokliwe miasteczka. Wszystko piękne. A ja czekam na Vito, bo poszedł po kluczyki. Tak jak Wam mówiłam, jedziemy sobie troszeczkę dalej w okolicy Saint-Tropez, ale nie do samego centrum, nie do samego Saint-Tropez, no bo tak jak Wam już wspominałam, byliśmy tam dwa razy i to na ten moment jest jak najbardziej wystarczające. Na szczęście tego drugiego dnia po południu wyszło już słonko i powiem Wam, że jak byliśmy tam pierwszego dnia i było tak pochmurnie i też trochę padało, no to to Saint-Tropez nie zrobiło na nas dobrego wrażenia, ale jak tylko wyszło słońce, to zrobiło się nagle tak pięknie, że na sto procent będę miała niedosyt. No ale niestety nie mogliśmy wyjechać na dłużej, więc trzeba się cieszyć z tego, co jest i na pewno tutaj wrócimy. Będę się powtarzać, ale na pewno wrócimy, bo jest tak świetnie. Dzisiaj niestety cały czas tak wieje, że nawet nie mam jak się do Was odezwać. Byliśmy w bardzo fajnym beach clubie na obiedzie, Jardin Tropezina, super plaża, biały piaseczek, turkusowa woda, niespotykane, bo wiadomo, w Nicei są kamienie, w Cannes też jest całkiem fajna plaża, ale ta była chyba moim numerem jeden, jeśli chodzi tutaj o południe Francji, też bardzo dobre jedzenie. A teraz jesteśmy w Port Grimaud. Wypożyczyliśmy sobie taką małą łódeczkę, bo jednak z wody to wszystko wygląda zupełnie inaczej i trafiliśmy do francuskiej Wenecji. Naprawdę jest przepięknie, Vito tutaj dzielnie steruje i sobie pływamy. Romantiko, co? Jak tam, panie kapitanie?
Bardzo dobrze.
Szybko.
Szybko.
<laughs> Prawie jak twoja motorówka w domu, co?
No tak.
<laughs> Nie, fajnie. Bardzo spokojnie.
To jest elektryczny kajak.
Pięknie.
Wróciliśmy na zachód do naszego hotelu, bo mamy tutaj przepiękny widok w tle, tylko tak cicho gra muzyczka, więc jest romantycznie, jest klimatycznie, idealnie na wieczór we dwoje. Ja teraz zdecydowanie bardziej wolę takie butikowe, kameralne hotele, gdzie inni goście też chcą tego samego spokoju, więc super. Odświeżyliśmy się trochę, zeszliśmy tutaj na dół na piękny taras. Zaraz sobie gdzieś usiądziemy do stolika, zamówimy coś do picia, jakieś jedzonko i poczekamy na zachód.
Zdrówko.
A co pijesz?
Rumianek.
<laughs> Jesteśmy jak para emerytów, przyjechaliśmy do Saint-Tropez i co robimy?
Wypoczywamy.
No tak, wypoczywamy. Ja mówiłam, że sobie coś fajnego zamówimy, a tutaj wleciała herbatka, rumianek, melisa, co jeszcze?
No, po twoich urodzinach trzeba zadbać o zdrowie.
To prawda. <laughs>